Hello, hello. Przed nami Friesisch und Herb, czyli Jever, gwiazda północy Niemiec. Teraz to już koncern, ale słynie z jednego piwa, czyli z pilsa. Bardzo cierpkiego, bardzo chmielowego, odświeżającego. Ma swoich wielkich zwolenników i tyleż samo przeciwników. Początkowo należałem do tej pierwszej grupy. Teraz sam nie wiem, trochę spowszedniało mi może, ale zobaczymy, jak to teraz smakuje w wersji z puszki. Obok mnie moja małżonka i asystentka maluje jaja, żeby nie było, że ona nie pracuje. Ona też pracuje, tak samo ciężko jak ja. No dobrze. Jak widzicie, piana całkiem, całkiem, no tak nalałem trochę od góry, to inna sprawa. Piana nie jest całkiem biała, ona leciutki ma kremowy taki wygląd, ale ma drobne pęcherzyki. Tak, no całkiem ładne, całkiem ładne. No tak, w zapachu silne nuty chmielowe, jak zwykle. Herb to znaczy po niemiecku właściwie herbet, goryczkowe, tak, pełne goryczy, cierpkości. Tak można to tłumaczyć. Tak, chmiel wyczuwalny, jęczmień też właściwie. No i tak, nadal się będę upierał, że to piwo niemieckie najbardziej przypomina czeskiego Urquella przez tą swoją silną goryczkowość, tylko tu nie jest tak zrównoważone przez tą słodowość, tak? Tu jest właściwie ta goryczka jest na pierwszym planie. Jak ktoś woli taki rodzaj piwa, to będzie mu bardziej smakowało niż Urquell. Ja ostatnio chyba właśnie tak mam. Więc okej, no dla mnie okej, jak jest ciepło, a dzisiaj jest tak fajnie, słońce daje, po rowerze jestem. Goreczka fajnie zostaje na końcu, bardzo przyjemne piwo. Jednak nie zmieniam swojego zdania, należę do pierwszej grupy, do miłośników Ostfriesland und Herb. Auf Wiedersehen.